Drogie siostry, drodzy bracia, to już piąte przykazanie na drodze naszych ewangelizacyjnych spotkań, i jak dobrze wiemy, to piąte przykazanie brzmi: Nie zabijaj. Księga wyjścia, 20 rozdział, 13 werset. I drodzy, by odpowiedzieć sobie w ogóle na pytanie, co znaczy: Nie zabijaj, najpierw musimy sobie postawić pytanie o życie, rozróżnić jego płaszczyzny a wtedy odpowiedzieć sobie na pytanie, co znaczy nie zabijaj na tych konkretnych właśnie płaszczyznach życia ludzkiego i społecznego. Często dzisiaj ludzie przychodzą i mówią, nie mam się z czego spowiadać, bo nikogo nie zabiłem i nikogo nie okradłem. No i rzeczywiście, jeśli przyjmiemy taką, tak troszkę zawężony rachunek sumienia do tego, czy kogoś zaciukaliśmy albo coś mu odebrali, to rzeczywiście spowiadać w zasadzie większość z nas się nie musi. Natomiast przykazanie nie zabijaj nie dotyczy tylko bezpośredniego odebrania komuś życia. Zobaczymy za chwilę, że rozciąga się na kilka płaszczyzn, kilka z nich omówię, bo nie sposób tutaj powiedzieć o wszystkich, ale przynajmniej te najważniejsze, jakiś szkielet przyjmiemy i że jest o wiele szerszym zagadnieniem niż tylko odebranie komuś życia w sposób taki bezpośredni. Pierwsza więc drodzy płaszczyzna to życie Boże w nas. Drodzy, każdy z nas ma sumienie, każdy z nas ma serce, w każdym z nas, a przez krzesł święty jeszcze bardziej to zostało umocnione, bo, bo już jestem przekonany, że to wynika z samego stworzenia, że w nas jest życie Boże, że my mamy życie wewnętrzne, że nie tylko to na zewnątrz fizyczne, o którym za chwilę. Ale że w naszym wnętrzu, w naszym sercu, w naszym sumieniu toczy się życie. Gdybyśmy mieli taką możliwość, jakieś narzędzia, które, którymi moglibyśmy popatrzeć w nasze wnętrze, w naszą duszę, to byśmy zobaczyli, że tam tętni życie u niektórych, bo u niektórych jest śmierć i umieranie. Więc pierwsza płaszczyzna to życie Boże w nas. Życie Boże w Nas. I niestety, drodzy, tak jak świat jest dzisiaj ogarnięty przez cywilizację śmierci, jeszcze myślę w większym wymiarze niż w czasie II wojny światowej, kiedy przynajmniej mieliśmy zdefiniowanych wrogów, mieliśmy obozy koncentracyjne i tak dalej, wiedzieliśmy, że tam jest cywilizacja śmierci, to dzisiaj cywilizacja śmierci objęła cały świat, cały glob. I także ta cywilizacja śmierci. Dosięga życia wewnętrznego człowieka. Wiele instytucji, wielu ludzi, wiele środowisk, nawet mnóstwo środków finansowych dzisiaj przeznaczane jest na to, by zabijać w człowieku, a szczególnie w człowieku okszczonym, życie wewnętrzne, by mordować tych, którzy żyją życiem Bożym. Naprawdę jest mnóstwo. Środków angażowanych, by tak się stało. Nie tylko więc ono jest odbierane, to życie w wymiarze fizycznym, ale także duchowym, a dzisiaj może przede wszystkim, właśnie duchowym. Dzisiaj chce się zabić Boga w ludziach. Dzisiaj chce się, drodzy, pozbawić w nas życia, życia Bożego. Zobaczcie, od samego początku, jak się tutaj spotykamy na, na drodze dekalogu, od samego początku, to nie ma przykazania, zobaczcie, w którym byśmy nie mówili, jak sobie przypomnicie, o tym, że musimy walczyć cały czas o bycie w stanie łaski uświęcającej. Przypominacie sobie? Każde przekazanie, ten element. To jest jakby yy, zobaczyłem niedawno, że to jest taka nić łącząca wszystkie nasze spotkania odnośnie dekalogu. To właśnie ta walka o to, żeby być w łasce uświęcającej, żeby cały czas w tej łasce uświęcającej chodzić. I nie da się o tym nie powiedzieć także przy piątym przykazaniu, które mówi: nie zabijaj, nie zabijaj życia wewnętrznego w sobie i w drugim człowieku. Ale walcz właśnie o to życie wewnętrzne, o jego rozwój, o to, by nieustannie chodzić w łasce uświęcającej, by nie czekać po popełnieniu grzechu ciężkiego na Boże Narodzenie czy Wielkanoc, żeby iść do spowiedzi. Ale jeszcze raz to podkreślę: normalnym i naturalnym dla chrześcijanina jest to, że idzie do spowiedzi, jak, z grzechy, jak z grzeszy ciężko. To jest normalne. Każdy, kto nie idzie po grzechu ciężkim do spowiedzi, żyje nienormalnie. Nie mówię, że jest nienormalny, tylko mówię, że żyje nienormalnie. Dla chrześcijanina, bo dla chrześcijanina to jest iść po grzechu ciężkim do spowiedzi, a nie czekać do Wielkanocy czy Bożego Narodzenia. Później mamy do czynienia z takimi sytuacjami, że nie byłem do spowiedzi 20 lat, nie odmawiałem paciorka, pokłóciłem się z żoną, więcej grzechów nie pamiętam. Po 20 latach. No wiadomo, że po 20 latach się wszystkie inne zapomną. A paciorek i żona to zawsze gdzieś tam gdzieś się kołowało. Oreszcie się zapomną. Słuchajcie, w Stanach Zjednoczonych teraz miałem okazję być właśnie w 14 parafiach, naprawdę i na wschodnim wybrzeżu i na zachodnim wybrzeżu przelecieć całe Stany Zjednoczone samolotem, to tak jakby przylecieć do Europy. 6 godzin ze wschodu na zachód się leci. Wielki kraj, w większości nie zamieszkały, pustynie, lasy, góry też tak się śmiałem, że można by tam Chiny przeprowadzić przynajmniej w połowie i, i, i by się zmieścili. Więc jakoś Pan mógł mi pozwolił doświadczyć takiego różnych sytuacji tamtego kościoła. I co jest, co jest przerażające w tym kościele amerykańskim, co się też udziela już Polonii, to, że ci ludzie, którzy, choć już nieliczni, którzy chodzą do kościoła, którzy zostali w kościele i w większości to są ludzie już w podeszłym wieku, to jakiś czas temu zostało w nich, drodzy, zabite poczucie grzechu. Oni się w ogóle nie spowiadają. Od wielu lat, może dwudziestu, trzydziestu, chodzą do Komunii Świętej na każdej mszy świętej. Żyją w, wielu, po, w piątym, szóstym w związku. I to im też nie przeszkadza, żeby chodzić do Komunii Świętej. Nie mają żadnego poczucia, że popełniają jakieś świętokradztwo. Dlaczego? Bo ktoś kiedyś zamknął przed nimi konfesjonał. Niestety byli to księża. I w Kościele tym zostało zabite całkowicie poczucie grzechu. Trudno więc dzisiaj oceniać tych ludzi. Nie da się. Nie można ich oceniać, bo oni nie mają świadomości nawet, że robią coś złego. A kiedy się zaczyna o tym mówić, szczególnie dzisiaj księża polscy, którzy pracują w amerykańskich parafiach, zaczynają o tym mówić, to ludzie się obrażają. Na księży. Że mówią jakieś spowiedzi, jakieś konfesjonale, że nie można mieć piątej żony, czy szóstego męża. Jak to? Więc dzisiaj, drodzy, pierwsze zadanie na dzisiaj, będą trzy zadania domowe. Pierwsze zadanie, to zatroszczyć się o Boże życie w nas samych. O to życie Boże, które tętni w naszym sercu. Druga płaszczyzna, drodzy, to moje życie osobiste, to fizyczne życie jako dar, którym jest, jako dar od Pana Boga. Mówiliśmy o tym przy czwartym przykazaniu, że nasze życie jest całkowitym darem Pana Boga, które przychodzi przez rodziców. Niezasłużonym darem. Darem, który drodzy powinniśmy z całych sił szanować i zatroszczyć się o to życie. Dlaczego? Bo Pan Bóg mówi w księdze Jeremiasza, zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię. Czy bez względu na okoliczności naszego poczęcia, bez względu na okoliczności naszego wzrastania, dzieciństwa i tak dalej, nasze życie obiektywnie, bezsprzecznie jest darem Bożym, o które powinniśmy się ze wszystkich sił troszczyć. Dlatego drodzy, ogromnym grzechem jest przeciwko piątemu przykazaniu, są ogromnym grzechem są wszystkie te sytuacje, w których zaniedbujemy nasze życie, nasze zdrowie, nasze ciało. Wtedy grzeszymy. Jeśli drodzy unikamy pójścia do lekarza. A dzisiaj medycyna jest tak rozwinięta, że wiemy na przykład, że kobiety czy mężczyźni powinni w pewnych okresach życia iść do lekarza, przebadać się. Jeśli to zaniedbujemy, to grzeszymy, drodzy, bo nie korzystamy z wiedzy, którą nam daje Pan Bóg, i nie troszczymy się o swoje życie. Jeśli popadamy w nałogi, które rujnują nasze zdrowie, to grzeszymy, drodzy, bo nie troszczymy się o nasze życie. Jeśli narażamy swoje zdrowie, czy innych, czy nawet życie, to także popełniamy grzech przeciwko temu piątemu przykazaniu, drodzy. Ale wydaje mi się, drodzy, że jednym. Z największych grzechów dzisiaj przeciwko piątemu przykazaniu, drodzy, co więcej powiem, z jednym z zamachów na ludzkie życie dzisiaj nie są bomby, nie są karabiny, nie jest przemoc ze strony drugiego człowieka, ale, drodzy, jest konsumpcjonizm. Dzisiaj największym zamachem na człowieka XXI wieku, człowieka nowoczesnego, jest konsumpcjonizm. Nasze życie, drodzy, zaczyna wyznaczać koryto. Przepraszam za wyrażenie. Korytko. Ma być pełne korytko, ma być, mają być kluczyki od fajnego samochodu, telewizor na pół ściany i to jest szczęście dzisiejszego człowieka. Pilocik, piwko, nóżki na pufę. I odwal się stara, bo ja oglądam. Wiecie, w wielu rodzinach pada na wieczór zamiast dobranoc kochanie odwal się stara, bo ja oglądam. Bo rytm naszego życia wyznacza konsumpcjonizm. My się stajemy powoli produktem marketingowym. Wiecie, do czego jesteśmy potrzebni gospodarce? Wiecie do czego? Żeby się kręciła. Czyli żeby była produkcja, a my żebyśmy z zamkniętymi oczami żarli, kupowali wszystko, jak popadnie. Po to jesteśmy potrzebni gospodarce. Dlatego potrzeba, żebyśmy się drodzy opamiętali. Opamiętali, żeby nasze życie przestała wyznaczać reklama, serial i tylko głupia pogoń za tym, co nowe, bo sąsiad ma więcej. Żebyśmy się ogarnęli, przestali być produktami, a wrócili do tego, by być człowiekiem, by być ludźmi. Uleganie konsumpcjonizmowi zabija człowieka. Słuchajcie. My w Polsce jeszcze mamy szansę się ogarnąć. W Stanach zobaczyłem, że ludzie już są w wielu przypadkach nie do odratowania. Harują jak woły, jak woły. od poniedziałku do soboty, a nawet do niedzieli, siedem dni w tygodniu. Harują naprawdę. Ameryka jest zbudowana na ciężkiej pracy ludzi, po 14-16 godzin, nikt z nich nie narzeka. Tylko się nie może doczekać kolejnego dnia, kiedy będzie robił 16 godzin. Naprawdę. Bo praca jest Bogiem, bóstwem, mnóstwo kredytów na wszystkie telewizory, samochody, pan steczką co miesiąc goni z odsetkami i tak dalej, ale się kręci wszystko. Społeczeństwo chodzi tak, jak gospodarka tego pragnie, ale jest odczłowieczone. I skupia się to na kupowaniu a wcześniej na pracy robota, kupowanie i jedzenie. W większości ludzi życie tak wygląda. Tuż nie mówię, żeby się przebić z Panem Bogiem w taką sytuację, o to nie ma mowy, ale żeby ci ludzie chcieli coś więcej niż tylko ta robota, niż to korytko, żeby mieli ochotę zobaczyć, że wiosna przyszła, że ptaki śpiewają, żeby coś obejrzeć, spotkać się z kimś znajomym, pójść na spacer ze swoją żoną. Na to nie ma miejsca, bo jest robota 16 godzin, bo trzeba kupić, trzeba zapłacić, bo jeszcze tego nie mam, tamtego, a na rynku jest. W jednej z parafii księża wzięli mnie do takiej typowej amerykańskiej restauracji i mówią mi, napatrz się tutaj, bo w Polsce jeszcze macie szansę się uratować. Słuchajcie, próbowałem sobie coś zamówić z tego menu, no, i były tylko zestawy. Zestaw 1, 2, 3, 4, 5, 6. Za tam parę dolarów. W ogóle są takie sytuacje, że w wielu restauracjach za 15 dolarów jesz od, od rana do wieczora. Dopóki nie wyjdziesz, to możesz jeść za 15 dolarów. Tylko trzeba jeść po prostu. Tylko jeść. I zestawy 1, 2, 3, 4, 5, 6. Patrzę w tych zestawach tyle, że rodzinę pięciosobową w Polsce by wyżywił. Myślę, coś, co z tego wybiorę. No ale jak się te 15 dolarów rozbiło na czy części, to wychodziło 60. Na przykład, jeśli chciało wziąć tylko tam jakieś mięso i, i sałatkę, to wychodziło dużo drożej niż to wszystko o wiele więcej w tym zestawie, prawda? No ale byłem gościem, to mi nic nie powiedzieli, więc wybrałem sobie tylko jakieś mięsko i, i jakąś słówkę. I tak patrzę po ludziach wokół i dopiero zaczyna do mnie docierać, gdzie ja jestem. Siedzą ludzie, są gigantycznych rozmiarów i to nie jest film, gigantycznych rozmiarów od małych dzieci. Słuchajcie, po starsze osoby, które mają nogi jak takie wsypy na zboże, rozumiecie? Tak są takie tuleje, biedni ludzie schorowani, straszne rzeczy, drodzy, przerażające. To jest degradacja człowieka, degradacja człowieka. To zrobiła gospodarka, produkt. Człowiek jest produktem. I siedzą przy wielkich stołach i przynoszą te zestawy. Kilkupiętrowy hamburger do klatki piersiowej sięgający. Mnóstwo jakichś frytek albo tych słodkich amerykańskich ziemniaków. Kawał tego mięsa skrowy, tego steka. I mała kola, która ma pół litra, średnia półtorej, a duża dwa litry. Kubek yy, kartonowy dwulitrowy z kolą do tego. I ludzie wsuwają tak małe samochodziki. Słuchajcie, nikt nie myśli, że to jest zabójcze, że serce nie wytrzyma, tylko gospodarka stworzyła produkty, które funkcjonują tak, jakby mieli zaprogramowany komputer w głowie, nastawiony na robotę i jedzenie. I nie mówię tego i nie obrażam Amerykanów, nikogo przecież tutaj, tylko pokazuję, drodzy. Że jak się nie opamiętamy, to w Polsce jesteśmy na najlepszej drodze do takiej sytuacji. I jeśli się nie opamiętamy, to wspomnijcie to kazanie za 10 lat i zobaczycie takie hamburgery po czoło w Polsce. Jakbyście poszli do McDonalda w Ameryce, wszystkie wyglądają tak jak tutaj, tylko jednym się różnią: wszystko jest większe. Większy hamburger, cisburger, większe frytki, większa kawa. Wszystko jest większe. A później ludzie zaszywają balony w żołądkach, bo nie wiedzą, co z tym zrobić. Grze drodzy, to jest grzech przeciwko piątemu przykazaniu. To jest degradacja człowieczeństwa, sprowadzenie człowieka do produktu. I uważam, że konsumpcjonizm jest dzisiaj zamachem na człowieka XXI wieku. Gorszym niż wszelka wojna, którą byśmy sobie mogli wyobrazić. Nawet to, co się dzieje na, na Ukrainie w tym momencie, bo to nas w ciągu kilku lat rozłoży totalnie jako społeczeństwo. Więc druga sprawa, drodzy, i drugie zadanie, to mamy zatroszczyć się o własne życie, o własne zdrowie. Nawet o wygląd zewnętrzny, drodzy. Zobaczcie, ile jest takich sytuacji, że po ślubie żona patrzy na tego swojego tyle co poślubionego męża i mówi: Jak to mówi? To ty już nie pachniesz? Mąż patrzy na żonę, a to ty już do fryzjera nie chodzisz po ślubie? Nagle się wszystko odwróciło. Przed ślubem to kurcze, trzy godziny przed lusterkiem. W sobotę się miało gdzieś wyjść. A po ślubie? Nędza. Nawet wygląd zewnętrzny. Ja nie mówię, żeby zwariować na punkcie wyglądu, przesiadywać godzinami przed lusterkiem, popadać w narcyzm. Ale zadbanie o siebie, o własne zdrowie, nawet o wygląd zewnętrzny jest bardzo ważne. Jak szedłem do zgromadzenia zakonnego, to ksiądz Jan Kiełbasa świętej pamięci, który był wujem naszego też już niestety świętej pamięci księdza Józefa proboszcza, był jako emeryt naszej parafii w Laskowej i Wyobraźcie sobie, yy, mówi do mnie tak, pamiętaj, mówi, że ubóstwo to nie znaczy dziadostwo. Żebyś nigdy nie zapomniał o tym, że masz się, mówi, umyć, ubrać, żeby ludzie od ciebie nie uciekali, mówi, jak cię zobaczą. Bo każdemu z nas grozi starokawalerstwo, bo przecież żyjemy w celibacie, ale ksiądz Jezus mówił: zadbaj o siebie, żebyś nie straszył ludzi swoim wyglądem. To też, drodzy, wynika z piątego przykazania i troski o własne życie. Żadne zakłady fryzjerskie i kosmetyczne nie, nie zlecały mi dzisiaj <grym znać> na to kazanie <grym znać> zamówić. Nie mam załatwionej wycieczki na Karaiby. Ani... <grym znać> Drodzy, ostatnia rzecz, ostatnia płaszczyzna to życie innych ludzi. Życie innych ludzi. Musimy, drodzy, nieustannie pielęgnować sobie nie tylko troskę o własne życie, ale także troskę o życie drugiego człowieka. I tego życia, drodzy, musimy bronić. Dzisiaj, kiedy żyjemy w cywilizacji śmierci, drodzy, i to życie jest bardzo zagrożone, musimy wszyscy tego życia bardzo bronić. Musimy, drodzy, podjąć walkę z tym, aby w końcu. Położono kres zabijaniu dzieci nienarodzonych, żeby, drodzy, nie doszło do tak haniebnej sytuacji, jak choćby w Belgii, gdzie została przegłosowana eutanazja dzieci, czy w wielu już krajach eutanazja osób starszych czy nieuleczalnie chorych. Drodzy, to są wyznaczniki dzisiaj cywilizacji śmierci. I największą klęską człowieka XXI wieku w kontekście Piątego Przykazania, drodzy, jest zabijanie dzieci, jest aborcja, jest eutanazja dzieci. Kochani, chcę powiedzieć, że my wszyscy, jak tu jesteśmy, wszyscy jak tutaj jesteśmy, ponosimy tę klęskę jako społeczeństwo, że mordowane są niewinne dzieci, że mordowane są przez aborcję że mordowane są przez in vitro, że mordowane są przez eutanazję. Wszyscy ponosimy za to klęskę. A kiedy dzisiaj biskupi odezwą się a propos aborcji, czy to przy okazji Bożego Ciała, czy Wielkanocy, jak tych ludzi jest trochę więcej w Kościele, to co robią katolicy? Huzia na juzia, biskupi są porąbani, znowu mówią o aborcji, płyta się im zacięła, monotematyczni. Dopóki choćby jedno dziecko będzie mordowane na świecie, to nie przestaniemy grzmieć o to. Sam mam wyrzuty sumienia, że za mało mówimy o bronie życia, że za mało mówimy. W Stanach Zjednoczonych mówiłem wam rok temu: Do dziewiątego miesiąca można zabić dziecko, minutę przed porodem. Wyobrażacie sobie to? Obecny burmistrz Nowego Jorku powiedział, jak objął stanowisko, że w Nowym Jorku. Jest 50% aborcji poczętych dzieci. Mówimy o ludziach, którzy są gdzieś tam zameldowani, zarejestrowani, bo drugie tyle ludzi w Nowym Jorku w ogóle jest niezameldowanych. A wiecie co powiedział teraz? Że na koniec kadencji próg aborcji ma być 75%, bo 50% jest stanowczo za mało. Czy my nie żyjemy w w wielkim obozie koncentracyjnym? Czy to nie jest holokaust? Czy to nie jest zagłada? Drodzy, więc musimy się i my w Polsce opamiętać jako naród, jako społeczeństwo. Nam tłuką w mediach, że mamy mordować. A my się mamy opamiętać, mamy przestać mordować. Mamy przestać mordować, na litość boską. Kiedyś wszyscy za to odpowiemy przed Panem Bogiem. I drodzy, to, co teraz powiem, nie jest żadnym uprawianiem polityki. Żadnym. Ale powiem jedno, że jeżeli Polska się nie opamięta i dalej na czele naszego państwa będą stali transwestyci, homoseksualiści i przedstawiciele wszystkich dewiacji, to zobaczymy zagładę własnego społeczeństwa. Nasze pokolenia dożyją czasu, kiedy wymrzemy, jeśli ta sytuacja się nie zmieni. Do czego to doszło? 90 kilka procent ludzi ochrzczonych w Polsce i klaska transwestytą w Sejmie. Czy to jest normalne? Myśmy drodzy się stoczyli stoczyliśmy się na dno, jako społeczeństwo. Na dno żeśmy się stoczyli. Wstyd powinno nam być wszystkim za Polskę, za to, jak dzisiaj wygląda, jakie wartości promuje. To jest wolność. To jest niewola i śmierć. I mamy wszystkie możliwe narzędzia w rękach. Co parę lat, żeby jakoś o tym zadecydować. Żeby nie dopuścić do tego, by prawo w Polsce stanowili mordercy na litość boską. Więc się trzeba ogarnąć, bo już niedługo, znowu, kolejny raz szansę, Pan Bóg da szansę i zapyta, opamiętaliście się, czyście się nie opamiętali dalej? Jakżeście się nie opamiętali, to sami sprowadzicie na siebie śmierć. Sami. Więc trzeba wypowiedzieć walkę, mordowaniu dzieci, przez konsekwencje in vitro, przez aborcję, przez eutanazję, przez antykoncepcję wczesnoporonną, przez yy, wszelki rodzaj antykoncepcji, który zabija dzieci, choćby spirala drodzy. Popularna w wielu środowiskach. Wiecie, ile dzieci rodzi się z, z drutem w paluszku albo w główce? Bo mama myślała, że wszystko już będzie załatwione? Jeśli się nie opamiętamy, to wymrzemy. Nie wiem, drodzy, jest to chyba jedno z najbardziej może kontrowersyjnych i mocnych kazań, jakie w życiu powiedziałem. Ale zrobiłem to z pełną świadomością. Bo naprawdę żarty się skończyły. W takim momencie jesteśmy jako Polska, że żarty się skończyły. Walczmy więc o życie. Walczmy o to życie duchowe, osobiste. Walczmy o życie drugiego człowieka. I obudźmy się jako społeczeństwo. Nie pozwólmy rozwijać się cywilizacji śmierci. Wykorzystajmy, drodzy, te wszystkie narzędzia życia społecznego do walki z zabijaniem. I zróbmy wszystko, abyśmy żyli. Amen.